Elo, elo, ja mam na imię Kasia i witam Cię na moim kanale. Razem z moją rodzinką mieszkam pod Chicago. Jeśli interesuje Cię tematyka U S A, zostań z nami dłużej i wciśnij subskrypcję, żeby być na bieżąco. No to co? Lecimy! Hejka kochani, witam Was w nowym dniu, w nowym vlogu. Vlog Maje dla Was, czyli codziennie e, przez pięć sześć dni będę robiła tydzień vlogów. Więc dzisiaj kolejny dniowy vlog, vlog z dnia, czyli tak zwany daily vlog. Pomalowałam się trochę dzisiaj do Was, bo jak zobaczyłam siebie, słuchajcie, wczoraj na tym, tele, na tym, na tym telewizorze, to już mówię, no wiecie co, straszę, straszę bez tego makijażu. Którzy mnie nie znają, ja mam na imię Kasia, mieszkam w Chicago, to już chyba na początku było powiedziane przy moim tym dżinglu całym. Nie wiem, w każdym razie yy, witam Was na moim kanale, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, Mieszana Rodzinka. Po więcej informacji na temat y, naszej rodzinki zapraszam do oglądania starszych vlogów. A dzisiaj będzie tak zwany daily vlog. Pokażę Wam, co robiłam, y, co dzisiaj ogarniałam. Od roku, od pandemii pracuję totalnie w domu, y, więc pokażę Wam troszeczkę, czym się zajmuję w tym domu. Dzisiaj fajnie, bo Pawełek jest w przedszkolu, on chodzi dwa dni do przedszkola i dwa dni do sąsiadki. Jeden dzień jesteśmy z nim w domu, więc yy, znaczy przedszkola, to jest taki jakby żłobek. No i co? Dzisiaj obudziłam się przed siódmą, przed siódmą rano, to tak generalnie się budzę. Pawełek spał jeszcze. Wytransportowałam chłopaków do szkoły, zrobiłam im lunche i poszli na autobus o godzinie ósmej. Zajęcia są zawsze do piętnastej, piętnastej trzydzieści i o szesnastej chłopacy są tutaj na autobusie, chwilkę przed czwartą są i przychodzą do domu. Akurat ostatnie dwa miesiące Dawid, po Dawida muszę wyjeżdżać, bo on ma tak zwany track, czyli bieganie krótko i długodystansowe, więc to jest poza lekcjami. To są takie dodatkowe zajęcia. On jest bardzo dobry w bieganiu, więc chcemy, chcemy my i on też chce w szkole średniej, a pójdzie do niej po wakacjach. Chce bardziej się zaangażować właśnie w to bieganie, bo to jest jedna z dyscyplin, która mogłaby być sponsorowana na stypendium sportowe, żeby dostać się do koledżu, a wiadomo, college w U S A jest bardzo drogi. Dzisiaj mam taki dzień, że jak Pawełek jest właśnie w przedszkolu, to nadrabiam, robię pranie, pracuję oprócz tego, ale w międzyczasie staram się, jak mam spokój w domu, staram się jak najwięcej zrobić, nagotować na parę dni też, więc pokażę Wam, co nagotowałam. A, mój mąż jest zamknięty w pokoju, on, on pracuje tak do południa nad swoimi innymi tam rzeczami, a po południu on chodzi do pracy, także on zawsze chodzi na drugą zmianę, więc u nas jest to ciężkie, że jak przyszedł Pawełek na świat, no to w zasadzie z trzecim dzieckiem, z normalną pracą, yy, dla mnie no to było tragedia ogarnąć. Teraz mam jakiś taki tam system, więc jest ok, jest lepiej, chociaż Pawełek nie jest łatwym dzieckiem i możecie to widzieć na Instagramie, więc kto mnie jeszcze nie śledzi, zapraszam na Instagram i zobaczcie, yy, śledźcie nasze daily dzienne, śledźcie nas dziennie, bo tam wstawiam na story różne rzeczy, szczególnie dotyczące dzieci i Pawełka. A ja już Wam pokazuję, co dzisiaj upichciłam. Tutaj zrobiłam ryż, właśnie taki troszeczkę na chińsko. Wrzuciłam kostkę rosołową do wody, żeby było takie z przyprawą i troszkę masełka. A tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy chłopacy mi będą znowu jedli, bo oni nie jedzą, jak wygląda zupa taka, wiecie, nie za ciekawy kolor, ale wyszła naprawdę fajna. Tu jest tona warzyw, kapusta zszatkowana, podsmażona, do tego marchewka, por, seler, ziemniaki. Ja to wszystko tak zwane zblendowałam, zmiksowałam, bo takie, żeby nie było widać mięsa. Dodałam tutaj właśnie takie meatballs, też troszeczkę, żeby to było bardziej treściwsze i będziemy to jeść z um, czosnkowym chlebkiem. Słuchajcie, ja sobie gadu gadu do Was. Mm, ale mi coś wyszło. Na swoją premierę się spóźniłam, patrzcie. <laughs> Mówię, muszę chociaż włączyć na chwilę. Więc zapraszam. Dzisiaj ciekawy temat, bo najpierw gadam o przyjemnych rzeczach, a później dyskutujemy o poważnych sprawach. O depresji, także to będzie, to jest wczorajszy vlog, o, że tak powiem. <laughs> Zawsze, kochani, sprawdzam, czy jakość jest w miarę dobra, bo nagrywam w cztery K, więc lubię zawsze wejść sobie na premierę na duży telefon, a odpisywać Wam z małego. Zapomniałam dodać, że dałam parę łyżek tego ryżu, żeby była taka bardziej treściwa. No i zabieramy się za degustację.
Niezależnie od sraczkowatego koloru, słuchajcie, jak chłopacy nie będą lubić, to ich uduszę. Bo jest naprawdę taka pychotka. Mmm. Pychotka. A z tą kromeczką, oh my gosh. Dawno mi taka dobra zupa nie wyszła. Po prostu wpadam w samo uwielbienie mojej zupy. A ten chlebek czosnkowy to nie jest mój, to jest kupiony, ale wiecie co? Oh my gosh, no bajeczka, bajeczka. Tak lubię zawsze sobie moczyć w zupce. Mm. Chyba głupio na- nagrywać, jak się ja, ale chciałam Wam to pokazać, także ja już kończę zupkę i do Was się odezwę niedługo.
A tu już mielone, do którego dodaję jedno jajko, trochę śmietanki, przyprawy, oczywiście trochę knora, trochę soli, pieprzu i do smaku.
Testuję mięcho, czy dobrze przyprawione. Dlatego taki malutki kotlet mielony zrobiłam. Słuchajcie, mniam. Mhm. Dobre. Po raz pierwszy, kochani, użyłam włoskiej kiełbasy, Italian sausage, ona jest troszeczkę taka spicy, oczywiście mielonej i e, mielonego wieprzowego, bo tak normalnie zawsze biorę jedno wieprzowe, jedno wołowe i mieszam dwa, a tutaj dodałam, nie mam nic wieprzowego, tylko chyba mam wołowe, beef i mam właśnie tą Italian sausage. Myślałam, że będzie za ciężkie, a nie jest. Bardzo dobra. Mm-hmm. No, dobre, powinno być. Powinni chłopacy lubić. Powinno im smakować.
Więc czym ja się zajmuję w pracy? Jak wielu z Was wie, pracuję w banku. W pracy zajmuję się, dzisiaj pracuję tutaj z kuchni, bo po prostu nie ma nikogo w domu, to mi lepiej, ale normalnie jestem w basemencie, tam mam swój taki mały office w otwartej przestrzeni, mam biurko, biblioteczkę, tak więc nic więcej nie potrzebuję, tylko praktycznie słuchawki, tu jest telefon, a faks, a wszystko inne, co potrzebne, wszystkie systemy, a programy, co potrzebuję, są tutaj w laptopie. W pracy jestem kierownikiem windykacji należności i zajmujemy się właśnie windykacją należności, jeżeli chodzi o e, takie R V na przykład, czyli Recreational Vehicles, czyli przyczepy, kampery, łodzie, e, te takie domy budowane, co można postawić od razu, domy na kółkach, albo też domy, które manufactured housing, które są budowane tak jakby kanadyjskie w Polsce to się mówi chyba. To są te takie nasze domy budowane na szybko, które można postawić praktycznie w miesiąc albo ile, czyli nawet nie szybciej, parę tygodni. Więc my to wszystko finansujemy i właśnie dealerzy u nas zaciągają pożyczkę na te sprzęty, a, albo jeszcze właśnie mamy jeszcze kosiarki z takich mniejszych, oprócz łodzi i innych mamy kosiarki, mamy odśnieżacze, inne takie piły. Także dużo mamy też dealerów z mniejszymi e, sprzętami, z takimi ogrodniczymi, o że tak powiem. Nie tylko łodzie i jakieś wielkie rzeczy. Finansujemy to dealerom, a dealerzy z kolei mają własne swoje wielkie sklepy, mniejsze bądź większe sklepy, gdzie dla nich te wszystkie molochy wielkie, takie nasze Walmarty, Home Depot, czyli taka wasza mrówka polska, to oni są często konkurencją właśnie dla tych naszych małych dealerów. No bo to są mali dealerzy, ale to w porównaniu do takich właśnie wielkich kolosów, no to, to normalnie to nie są mali przedsiębiorcy. I oni dalej później to sprzedają właśnie podmiotom gospodarczym, ludności. Dobra, kochani, mam ochotę na herbatkę i mięta, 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 pięknie mi wyrosła mięta, więc idziemy zerwać. Zerwać, uciąć. Mięta się bardzo rozrośnie, więc mi się rozrosła strasznie. Muszę zobaczyć, czy nie muszę jej jakoś ukrócić, więc przyda się do herbatki. Idziemy. Idziemy uciąć miętę.
Piękna, a jak pięknie pachnie. Więc słuchajcie, tu miałam pomidora w zeszłym roku. Bardzo niedobre miejsce. Króliki go i chipmunki go zjadły bardzo szybko. A tutaj to dosłownie było parę gałązek jeszcze chwilkę temu, a teraz już jest taka wielka mięta. Więc zrobię sobie wodę z cytrynką, z miętą. Do herbatki też będzie super. Tak więc się cieszę, że narwałam, spojrzałam, jaka jest duża i mam rozeznanie. Mogę rozdawać miętę. Takie wyszły kotleciki.
O, jakie piękne. Mm.
<laughs> Kubuś. Zrobiłam też dzisiaj, był busy day, słuchajcie, bo dzisiaj to wszystko porobiłam. Zupy, nie zupy, oczywiście chłopacy nie lubią za bardzo. No i jeszcze zrobiłam takie ciasteczka francuskie z żurawiną i z serem brie i wyszły obłędnie dobre. A teraz jadę po Pawełka. Mm, bajeczka. Mm. Kochani, tego to jeszcze nie grali. Patrzcie, jak ja wykorzystuję czas. Chłopaki w szkole. Miałam dla Was nie nagrywać, ale dzisiaj nagrywam jeszcze w czwartek i w czwartek to będziecie mieli. Dogram coś, bo mi się przypomniało. Patrzcie, dni mojego styka są policzone. Zgubiłam Bluetooth. I wiem, że jak nagrywałam Wam wczoraj, jak ucinałam miętę, to to się chyba stało, ale przeszłam cały trawnik, tam gdzieś byłam i nic nie mogę znaleźć. No trudno, będę musiała się pozbyć różowego i kupić jakiś czarny, którego się chłopacy nie będą wstydzili i inny. Bo tak na dłuższą metę zrobić sobie samemu zdjęcie, to wiecie, to jest, um, nie da rady bez tego. No i teraz tak, tutaj mam kawkę. Dlaczego ja w ogóle siedzę w zlewie, nie? Słuchajcie, pomimo że mam jacuzzi, ja lubię sobie moczyć nogi w zlewie. Tutaj proszę, laptop, jakby ktoś do mnie zadzwonił, słuchawki. No i do Was będę nagrywała, bo skończyłam odpisywać właśnie na parę e-maili i pomyślałam, że dogram jeszcze o kuponach. Myślałam, że dogram o kuponach, bo jedna z obserwujących właśnie podpisała mi taki komentarz, a ponieważ to jest taki luźniejszy vlog, że wspomnę o tych kuponach, jak to działa w Ameryce. Więc słuchajcie, te filmy z tymi kuponami, sorry za pogłos, bo tu jest duża łazienka, te filmy z tymi kuponami i wszystko inne,
To jest, to się sprawdza, ale to jest tak jak YouTube, dodatkowa praca, więc albo to, albo to. Jak ma się dodat-, jak ma się normalną pracę, jeszcze jak ja bym kupony do tego zbierała, naprawdę jest, działa to. Działa to, jeżeli się robi to na wielką skalę, czyli wycinamy kupony i zbieramy i na przykład dobrze jest do tego mieć, y, dodatkowy pokój. Na przykład Amerykanie często mają tę dodatkową spiżarkę i tam wszystko pakują, bo te kupo-, kupony działają w ten sposób, że na przykład dostaniecie, y, tam za darmo proszek do prania czy płyn do prania, jeżeli kupicie na przykład dwa płyny do prania. No ktoś by powiedział, no dobra, no ale to muszę wydać na dwa płyny. Ale długoterminowo, jak wydacie na to, to rzeczywiście to Wam się po prostu zwróci. Tylko problem jest właśnie z tym, że trzeba kupować w dużych ilościach. Na przykład mówią Wam, dostaniecie to czy to za darmo, jak weźmiecie to, albo mm, jak kupicie tam pięć zupek, to szóstą czy siódmą, czy następne inne dostaniecie za darmo i to naprawdę działa. Y, ja mam znajome, które na przykład po dziewięćset tysiąc dolarów zakupów porobiły i po wszystkich, o, odciągnięciu wszystkich kuponów, yy, po prostu zapłaciły na przykład piętnaście czy dwadzieścia dolarów. Więc krótko, tak ten system działa. W wersji dłuższej nie działa to na pół gwizdka. Te kupony, co ja robię na przykład? Ja zależy jak. W zeszłym vlogu, we wczorajszym vlogu bodajże, vlog maju, pokazałam Wam, jak byłam właśnie w molu, czyli w galerii i tam miałam ten kupon, jak zakupię za sześćdziesiąt dolarów, otrzymam dwadzieścia dolarów zniżki. To jest bardzo dobre, bo to nie jest dwadzieścia procent, tylko dwadzieścia dolarów. No i na początku miałam niby nie kupować paru rzeczy, ale później sobie pomyślałam, że naprawdę jak wysyłam paczkę do Polski teraz niedługo, to chcą, o, ja poproszę ten balsam, ten balsam i te balsamy Victoria's Secret, one są bardzo drogie, one ogólnie kosztują chyba osiemnaście dwadzieścia dolarów. Tak na warunki polskie wydaje mi się, że to nie jest aż tak drogo, no bo u Was też jakiś tam porządny balsam kosztuje pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, tak? No, chyba że bierzecie jakiś tańszy z Rossmanna czy skądś, nie mam nic przeciwko Rossmannowi, uwielbiam Pepco i takie różne sprawy. Więc tym bardziej firmowe, one są naprawdę wydajne. Te mgiełki Victoria's Secret, one naprawdę trzymają długo, tak prawie jak perfum. Więc pomyślałam sobie, no dobra, zakupię za sześćdziesiąt parę dolarów i dostanę dwadzieścia zniżki. I tak się też okazało, bo to musi być przed podatkiem. Pamiętajcie, że podatek zawsze w Ameryce doliczany jest na końcu. W każdym stanie, praktycznie w każdym stanie. Jest parę stanów, parę wyjątków, gdzie nie musicie płacić podatku od żywności czy tam od jakichś dóbr konsumpcyjnych, aczkolwiek wszystko inne musicie płacić. Ja często właśnie takie rzeczy robię, albo wycinam kupony, przychodzą do nas co tydzień gazetki. Wycinam kupony, wyrywam tylko takie, które na przykład idziemy do restauracji i wiem, że do tej restauracji pójdziemy w ten weekend. To na przykład jest, e, buy, em, kup jedno jedzenie,
Jeden obiad, drugi dostaniesz za darmo, ale tam do piętnastu dolarów, żeby droższy nie wybrać. Więc to jest od razu zaoszczędzanie też jakiejś tam dodatkowej kwoty też. Trzeba patrzeć na te kupony, ponieważ one mają datę wygaśnięcia. Mam też aplikację, co się opłaca, to aplikację na przykład na telefon mam dla, do pizzy Domino's. Po pięciu pizzach, i te pizze muszą być co najmniej dziesięć dolarów, otrzymujecie darmową pizzę. No i ktoś by powiedział, no tak, ale musisz za pięć zapłacić. Ja wychodzę z założenia, że i tak tam kupujemy najwięcej, bo Domino's pizze są bardzo tanie w porównaniu do innych pizzerii. Opłaca się na przykład różne aplikacje tego typu, że kupię pięć pizz, jedną dostanę za darmo. Ja również zbieram mile, nie tyle co kupony, ale zbieram mile z karty kredytowej, ale zasada jest taka, że właśnie trzeba to spłacać. I ja myślę, że zrobię o tym oddzielny odcinek. Chciałam tylko po prostu wspomnieć, bo ja generalnie teraz jak ktoś coś mi podsunie, jakiś pomysł, a dzisiaj jest taki luźniejszy temat, no to pomyślałam, że do tego mojego gotowania wrzucę dzisiaj Wam też troszeczkę pogadanki z łazienki, bardzo nieformalnej, bardzo takiej a la Kasia. Pokazuję Wam, jak sobie moczę nogi w, <laughs> w zlewie. Na luzie, przy okazji tutaj zerkam, czy ktoś do mnie nie dzwoni, czy mi nie wysyłają jakichś orderów, jakichś zamówień. <clears throat> No i, i będę to Was szybciutko zgrywać podczas lunchu i wrzucę Wam ten filmik. No i po prostu sobie postanowiłam, pomyślałam, że to będzie dobre powiedzieć Wam o tym teraz, przy tym temacie. Tą zasadę, jak ja to robię z milami, omówimy w następnym, e, znaczy w następnym, w jakimś tam vlogu przy okazji kuponów, oszczędzania i czegoś i, i wszystkiego innego, bo tak jak wspominałam kiedyś dawno temu w jednym z naszych vlogów, to, że mamy ten dom, nie było wynikiem żadnego promocji, żadnej innej zmiany pracy, przynajmniej z mojej strony, z mojego męża troszeczkę to pomogło, ale dało nam to, że dziewięć lat żeśmy oszczędzali na ten dom, czyli praktycznie zbieranie dolara do dolara. Robienie tych zakupów, tak jak mówiłam, za sto pięćdziesiąt dolarów tygodniowo, czyli sześćset na miesiąc na całą rodzinę, zaciskanie pasa. Teraz trochę poluzowaliśmy, ale normalnie my żeśmy tego przez wiele, wiele lat nie robili, żeby właśnie móc pozwolić sobie na taki dom. I ja kiedyś Wam o tym opowiem w oddzielnym odcinku, bo by wyszedł za długi odcinek, um, jak doszliśmy do tego, że przez oszczędzanie kupiliśmy ten dom. Ja Wam dziękuję bardzo. Zapraszam Was na kolejny vlog maj jutro. Mam nadzieję, że nie ma za bardzo pogłosu i że pomimo, że jest pogłos, to jest wyraźnie, wszystko jest ok. Dobrze. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału, bo niestety tylko pięćdziesiąt procent ludzi subskrybuje. I do obserwowania mnie mam stro- swoją stronę na Facebooku Polska Mama w U S A i również na Instagramie, gdzie możecie śledzić mnie na bieżąco. Dzięki bardzo i bye! Ja sobie moczę dalej nóżki.